Film, który za chwilę obejrzysz, jest zrobiony dla beczki i może źle wpłynąć na twoją psychikę. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Ladies and gentlemen, we got him.
Witajcie, ja jestem Fajterciak. Witaj, zgubiłeś się? Pewnie się zastanawiasz, gdzie trafiłeś. Szczoteczkę do buzi, jak najdalej. O tak. <laughs> E, cały świat źle je kanapki i mnie to definitywnie wkurwia. I ja was teraz nauczę. Proszę bardzo. Jest. O kurwa. Przykrywamy to i to. Tak właśnie. Tak miało być. Chciałem powiedzieć. Tak miało być. Ej! Ja to generalnie mam z tego bekę. <laughs> I zrobię głupiego mema. I wrzucę go na YouTube'a. Na Facebooka. <laughs> Tak nie umiem montować. Fajnie. Nie będzie w ogóle żadnych cięć. Super. Jestem gównem. Już nadciągam. Coś poszło nie tak. Nie wiem co. Mam za sobą okno i odbija niesamowicie bardzo światło. Możecie zobaczyć, że tak jakby... Nie, o, Jezus jestem, mam teraz taką aureolę. <laughs> Tu mam szafeczkę, w której mam Narnię i często sobie tu wchodzę i mówię siema Narnio. Wchodzę i mówię ty stary, nara, widzimy się e, po drugiej stronie szafy. Ale nigdy nie wychodzi i zawsze wychodzę tą samą stroną i jestem oszukany, bo ponoć szafa miała być magiczna, a nie jest. Jestem gotowy do wszamania tej pizzy. E, także co? Będę ją gryzł teraz. Mamy pizzunię. Wole pizzo! Mmm, mm, jest dobra. Jest ostra. O kurwa! Teraz weszło! Myśląc, że to jest duch kobiety i faktycznie byłby to duch kobiety, to bym sobie ją obczaił. Patrzyłbym na tego ducha i bym powiedział tak: o kurwa, ej, całkiem niezły duch. W sensie, duchy to przecież dusze ludzi i wyglądają niekiedy jak ludzie. W sensie wyglądają tak, jak wyglądali kiedyś za życia. Jakbym zobaczył taką ducha laski mniej więcej w moim wieku, czyli mniej więcej dwadzieścia lat, to bym powiedział: duchu, chodź się ruchać. <laughs> Jakby ktoś by mógł powiedzieć, że jestem nekrofilem. Tylko że ja nie rucham zwłok, tylko duszę. Czyli że jestem, nie wiem, du- duchofilem?
No to weźmiemy ręcznik, nie? Yy, I musicie go tak fajnie sobie złożyć. Tak, o, właśnie coś w tym stylu. Zajebiście, ale ja składam ręczniki super. I następnie bierzecie sobie go na czoło, nie? Kurde, czy to się zaciśnie? Trochę za grube, ale przecież... O, grube jest dobre, nie? To jest Maciek. Maciek lubi dużo wpierdalać. Kurwa, no zajebałem się. Otóż mamy jajko. Jajko nie jest uszkodzone. Jak Boga kocham, no nie jest uszkodzone. To nie jest styl modliszki, nie, nie. To jest styl fajterciaka. Normalnie, byku. I walczysz tak. O, teraz jest świetnie. I to się robi coś takiego, nie? Spodnie podciągnę i tak. Mamy jajeczko. W ogóle oczy mi latają w różne strony, a mówiliście mi, patrz to kamery, a nie, oczy ci latają. Oczy mi latają dlatego, że y, jestem naćpany <laughs> i chcą mi wypaść sorbit. Mógłbym kurwa siedzieć i wymieniać totalnie, co mnie wkurwia. Wkurwia mnie sama myśl o tym, że coś mnie wkurwia. Ale ogólnie, no to nie wiem, czy kurwa robić o tym pierdolony film, cały o tym, że coś mnie kurwa wkurwiło. Czy może dać sobie z tym spokój i wyjebać kurwa w pizdu daleko? Oczywiście wkurwiłoby mnie to, że poszedłbym tam kurwa z buta, bo wkurwia mnie to, że nie mam samochodu. Jeszcze się zjebałem! No i kurwa zajebiście, wkurwiłem się. Dziękuję za pytanie. Trzymaj się. Arka. Jak się to wyłącza?